Jazda TV przedstawia najwspanialsze zalety Mańka. Na piątym. Zdrowy rozsądek.
I Marian, zbieraj się. Marian, no, gdzie jest nasza przyczepa?
Podstawiłem do namiotu sponsora.
Co?
No przecież masz jeszcze występ.
Nie, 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 nie.
Każdego gwiazdora wspiera spec, który pilnuje, żeby nie obrał złej drogi.
Oni mi robią złą reklamę.
Ale to dzięki nim się przebiłeś.
Na czwartym? Niezawodność. Maniek staje na wycieraczkach, żeby dowieść Zygzaka na tor. I nie ma, że sen morzy.
Jedziemy całą noc, walimy prosto do Kalifornii.
Całą noc?
Posłuchaj, mam pomysł. Będę z tobą gadał.
Uuu, łączymy się w bólu. Ciężki jest żywot zawodowego kierowcy. Numer 3. Oddanie.
Jesteś! O święta taśmo produkcyjna, żyjesz!
Marian!
Maniek wie, kiedy wkroczyć do akcji, aby zapewnić Zygzakowi chwilę spokoju.
Wynocha, parazyty jedne! Albo macie, to jest mój lepszy profil.
A na drugim? Elastyczność. W skrócie, nie ma zadania, które przerośnie Mańka. Nawet jeśli jest nie z jego bajki.
Dzięki, że zastąpiłeś moją ekipę.
Nie ma o czym mówić, szefie. Pomagam jak mogę. W końcu jestem mistrzem zmiany kół.
Można rzec, że zawsze rzuca koło ratunkowe. Zabawne, nie? Koło rzuca samochód.
Tak naprawdę to nie.
I na miejscu pierwszym? Dyskrecja.
Się to wszystko urządzi. Spoko, ja mam kamuflaż w małym kółku.
Gadżety imprezowe? Ktoś ma urodziny? A, dobra, dobra, to Maniek. Poznałem.
Dawno nie widziałem kogoś tak incognito.
Ej, chwilunia, co to za jeden? Widzieliście gdzieś Zygzaka? A już po przerwie Jazda TV.